Kolejny. Proszę bardzo.
Przewodniczący, pani komisarz, tak, mamy problem z brunatną falą prawie w całej Europie. W Polsce od kilku lat zamiast Święta Niepodległości 11 listopada i normalnego patriotycznego wydarzenia mamy święto chorego nacjonalizmu, Marsz Niepodległości. To wielki skandal, że przy aprobacie władzy właśnie tak świętuje się polską niepodległość. Z kawałkiem płyty chodnikowej w jednej ręce, a w drugiej z biało-czerwoną flagą utopioną w dymie z rac. Ale pisowskiej władzy taki układ jest na rękę, ba, przekazuje Bąkiewiczowi kolejne pieniądze, prawie 4 miliony złotych w zeszłym roku. I tak rośnie ta brunatna fala, bo rząd dobrze wie, że może przyjść taki dzień, że będzie potrzebował pomocy skrajnych sił na ulicach. Dokładnie tak jak Trump po utracie władzy. Zresztą w czasie strajku kobiet właśnie narodowców napuszczano na polskie kobiety. Nigdy wam tego nie zapomnimy. Po pierwsze więc zdelegalizować Straż Narodową. Po drugie, ani jednego euro dla Bąkiewicza. Po trzecie, PiS zostanie rozliczony z każdych 10 groszy przekazanych narodowcom. Dziękuję bardzo.
Danke. Ich bitte zum Abschluss der Debatte.
Dziękuję bardzo. Na zakończenie.